Cześć wszystkim.
To Ozge. Ozge próbuje mówić po polsku.
Dzisiaj spróbuję mówić po polsku,
Aha, słuchaj, ona już to powiedziała.
ale tym razem jestem w Berlinie. Okej, teraz proszę pokazujemy.
Dziesiąta rano to jest jej śniadanie, naprawdę.
Widzicie, to dużo rzeczy są. Teraz próbuję i słyszałam, że to jest najpopularniejszy kebab w Berlinie, więc zobaczę. Mięso, czyli spices w kurczakie, to smakują jak w Turcji, więc bardzo mi się podobało. Ale teraz pszczoła jest.
Patrz, ona znowu coś je.
Teraz mamy curry sześćdziesiąt jeden. To jakieś e, popularne niemieckie jedzenie. Tylko po prostu kiełbasa i sos, ketchup i oczywiście curry. Wygląda coś takiego. Spróbuję. Smakuje jak
Okej, reszta filmu jest na YouTubie. Proszę oglądacie. Ona jest bardzo zabawną i miłą dziewczyną.